Od pomysłu na jego powstanie do realizacji obiektu minęło wiele lat. W piątek dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nowa siedziba Muzeum Sztuki Nowoczesnej zostanie udostępniona mieszkańcom stolicy i turystom.
Warszawy jest znany Artur Rzeźbi.
W przeddzień oficjalnego otwarcia budynku przy Marszałkowskiej sto trzy odbyło się spotkanie władz miasta oraz twórców nowego muzealnego obiektu z dziennikarzami. Prezydent stolicy Rafał Trzaskowski podkreślił, jak ważny to moment dla mieszkańców, jak i dla władz miasta.
Bardzo się cieszę, że możemy się wszyscy dzisiaj spotkać, bo to wielki dzień dla Warszawy. Witam wszystkich. Dawno nie było takiego zainteresowania konferencją prasową. I drodzy Państwo, no, chwila jest absolutnie historyczna i wyjątkowa dla miasta stołecznego Warszawy z kilku co najmniej powodów. Dlatego, że takiego miejsca w Warszawie nie było od dziesięcioleci. Miejsca, które powstałoby od podstaw właśnie po to, żeby promować polską sztukę. Miejsca, które samo w sobie jest absolutnie spektakularne.
Dyrektor Muzeum Sztuki Nowoczesnej Joanna Mytkowska mówiła o roli, jaką między innymi chce pełnić ta placówka kultury.
Bardzo istotne jest też to, że ten budynek stanął naprzeciwko Pałacu Kultury i że symbolicznie zmieniał centrum stolicy. To jest budynek poświęcony otwartej, równościowej, demokratycznej kulturze i mam nadzieję też, że jego kształt architektoniczny, to, że bardzo zaprasza do środka, to, że mamy tutaj bardzo wiele przestrzeni przeznaczonych właśnie do spotkań, do debaty, będzie temu sprzyjało.
Wiceprezydent Warszawy Aldona Machnowska-Góra zwróciła uwagę na wielkie zmiany zachodzące w centrum stolicy.
Muzeum Sztuki Nowoczesnej, oprócz tego, że domem dla sztuki, też miejscem otwartym. Już sama architektura wskazuje na to, że taką ma mieć funkcję. Program publiczny, który będzie muzeum realizowało, ale też cała zmiana w nowym centrum, która się odbywa na naszych oczach. Zachęcam Państwa do tego, żeby z okien muzeum z każdej strony zobaczyć Warszawę e, oczami muzeum i też obserwować te zmiany, bo właściwie po każdej stronie wokół tego muzeum dokonuje się zmiana. Długo muzeum będzie centrum tej zmiany, największą instytucją, która tutaj powstaje, największym budynkiem, ale też poprzez to, jak Państwo widzicie, że ta architektura jest tak otwarta, że no, na ten parter, który lubię nazywać placem miejskim pod dachem.
W kuluarach muzeum zapytaliśmy dyrektor Joannę Mytkowską o jej odczucia w tej historycznej chwili. A jakie emocje Pani towarzyszą w przeddzień otwarcia tego oficjalnego?
No, ogromne podekscytowanie oczywiście. Jest to wielkie święto całego zespołu M S N-u. Proszę pamiętać, że to jest bardzo, bardzo wiele lat. Ten zespół, który wtedy był bardzo malutki, bo na początku było nas siedmioro, potem stopniowo zespół rósł, teraz jest nas około stu dwudziestu osób, także jesteśmy już poważnym zespołem. To wymagało ogromnej pracy, ogromnej determinacji. Teraz to, powiem szczerze, różne trudności mogą się pojawić, musimy być czujni, wrażliwi, nie wiemy, też się uczymy tego budynku, liczymy na Państwa wyrozumiałość, ale teraz dominuje, myślę, ogromna przyjemność i mam nadzieję satysfakcja całego zespołu. Najtrudniejsze były te lata wczesne, kiedy śmialiśmy się, że gdybyśmy brali złotówkę od, od każdego, kto mówił, że to się nie uda, to bylibyśmy bardzo bogaci.
Uczestniczący w konferencji prasowej dziennikarze mogli następnie zwiedzić nowy obiekt, który w piątkowy wieczór będzie udostępniony szerokiej publiczności. Uroczyste otwarcie nowej siedziby Muzeum Sztuki Nowoczesnej nastąpi dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie dwudziestej. Wydarzeniu będą towarzyszyć akcje performatywne, koncerty, wykłady, a także projekcje filmowe.